EPZ 9011. Lubomilski. Z Przemyśla Głównego do Gdyni Głównej. EU 160 026. Intercity Wyspiański. Z Wrocławia do Przemyśla. O, kruczek po torze chodzi. 6DG 025 Newag. A inny z platformami pełen ceglanych podstaw dno szyn, ponieważ tam odbywają się gdzieś remont torów. Tam stoi N78A 002, a tam stoi Texas Quebec N71015, a tu jedzie N79004 z Krakowa do Tarnowa. N78A 002 Tarnów Kraków Główny i N78A 001. Manewruje się prawdopodobnie do toru 9 przy peronie trzecim.
A tu jest N62A104, który będzie szykować się do jazdy z Tarnowa do Rzeszowa Głównego. Przemanewruje się N79004 i teraz nadjeżdża Intercity Porta Morawica do Wiednia z Przemyśla. EP09045. Platz, czyli miejsce po niemiecku. Odjeżdża Porta Morawica i nadjeżdża pociąg, prawdopodobnie N71016. Z Muszyny do Tarnowa, który później będzie miał kurs z Tarnowa do Bogumiłowic i z powrotem, a potem znów z Tarnowa do Muszyny. Prawdopodobnie ten pociąg jutro pojedzie do Krynicy Zdroju o 13:39. N71016. Jedzie pociąg z Kolei Małopolskich N79001. Proszę zobaczyć. N62A105 z Kolei Podkarpackich manewruje się. EP09045 Intercity Porta Morawica z Przemyśla do Wiednia. Tam stoi N64007, a tam dalej N57129. A tu stoi N79001 i N78A006. Jedzie pociąg z Muszyny.
N99001 z Muszyny do Tarnowa i N99003. Tak. Lokomotywa ET22 1176 z cysternami czeka na sygnalizacje świetlne przy Tarnowie Mościcach. Mucha. SN84001. Nadjeżdża pociąg do Praha, Pauli, do Pragi, Prawi nad Nadarzy, do Budapesztu. EP09022. Cracovia. Intercity Cracovia.
Wagon o numerze 351 znajduje się na końcu wkładu pociągu. Opóźniony pociąg TLK Roztocze do stacji Bogumin, do stacji Główny, przez stację Rzeszów Główny. Planowany przyjazd o godzinie
N62 105 z Rzeszowa do Tarnowa.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
N78A002 z Krakowa Głównego do Tarnowa.
TLK 3 do stacji Kraków Główny przez stację Bochnia, Warszawa Osiedle, przy peronie trzecim. Planowy pociąg.
I znowu N71001 dostał grafitem od graficiarzy, tym razem w wagonie rozrządczym RB. EU07 320 TLK Małopolska. Z Krynicy do Gdyni.
Przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Intercity Ślązak.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Z Przemyśla, z Poznania Głównego do Przemyśla. Prawdopodobnie jest to EU 160 027. I odjeżdża w stronę Przemyśla. I przemanewruje się do peronu po Regio Rzeszów, który będzie jeździć do Rzeszowa. N63A102. Do Krynicy Zdroju będzie jeździć N71001, a wjeżdża teraz z Krakowa do Tarnowa N79002. Z Krakowa do Tarnowa. Jedzie EP09 z Przemyśla do Wiednia, Porta Morawica, a tam jedą aż dwa pociągi. Jedzie EP09015 Porta Morawica, Przemyśl do Wiednia. 6DG33 z grupy Azoty jedzie oraz TM2078 z cysternami.
Odjazd. Jedzie hybryda. Pociąg testowy. Hybryda Zachodniopomorskie Koleje N63H006. Jedzie kibelek Teksas z Muszyny właśnie do Tarnowa. Prawdopodobnie jest to N71. I to będzie chwila prawdy. To już widzę, że już dorwane przez graficiarzy, bo widać już ślady. N71 002. Tak właśnie z zewnątrz prezentuje się hybryda.
Jestem odnowiony.
Tak.
Nie?
N57 1949.
Polreg.